Ramana Maharishi rozbił tę iluzję jednym pytaniem: kim jestem? To pytanie nie znajduje odpowiedzi w umyśle. Ono trafia znacznie głębiej. Jego celem jest ukazać iluzję utożsamienia. Bo w tej próbie określenia, kim jestem, jesteś zmuszony uświadomić sobie, że wszystko, z czym się utożsamiasz jako ja, podlega zmianie. A to, co się zmienia, nie może być prawdziwą naturą.